Haha! O kurwa, dom zajarałem, ja pierda... Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w nowym roku na moim kanale. Was wszystkich serdecznie, w ogóle to mi się nie pokleiło. W każdym razie jest to pierwszy filmik na kanale w nowym roku. E, także pomyślałem, że zaczniemy o sobie takiej em, gierki, e, która jest między innymi, można powiedzieć, moją fobią, ponieważ jest to gra Kill It With Fire. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to chodzi o pająki dokładnie. Tak, ja generalnie boję się pająków, mam arachnofobię. Jak byłem mały, to lubiłem, ale teraz już tak nie za bardzo. Ja się panicznie boję pająków. I pewnie nie tylko ja. Wy pewnie też, a bynajmniej większość. Postanowiłem, że zrobimy sobie jeden odcineczek z takiej gierki. Zobaczymy, jak się w nią gra. W końcu chodzi też, słuchajcie, przysłowie, że fobię pokonuje się tylko i wyłącznie ze stycznością z tą fobią. Czyli żeby pokonać strach, trzeba się z nim zmierzyć, dokładnie tak. Także będziemy sobie jebać pająki, dokładnie. Będziemy zabijać pająki różnymi sposobami z tego, co, yy, co wiem. Także jest dużo tutaj rzeczy. Na przykład patrzcie, mamy obrazki, coś, poduszkę, odkurzacz, spray, jakąś packę albo to balon. Mamy gaśnicę, różne ognie, mamy <laughs> rewolwer miotacz ognia, o Boże, jak R P G na pająki, kurczę. Czuję, że będzie epicko. Dobra, także myślę, że chyba możemy zacząć. Play. Jedziemy z koksem, no zobaczymy, jak to wygląda. Może jeszcze włączę lampeczkę, żeby tak za ciemno nie było. A dobrze, mamy tutaj pokoik. First Contact, Saturday June. <laughs> Brzmi jak dobry film akcji. Pierwszy kontakt, dobra. Grafika, można powiedzieć, dosyć fajna, bajkowa. Epic Ways. Oho. Teraz chyba mamy... A, szukać pająka. Dobra, okej. Kurwa, zbiłem. <laughs> A! Kurwa! Chodź tu, obrazek. Szybko, jebiemy gnoja. Hono tu. Zazwyczaj to ja wołam dziewczynę, żeby ona mi yy, zabiła pająka. Zaje! Poszedł z dymem! Get the tracker. Słyszałem gdzieś kolejnego. A, o kurwa! Ty jebany ch... Kur... Was tu... A! <laughs> Ja się dokładnie czuję jak ta postać.
Poszedł tam. Nie wiem, weźmy coś innego. To mi nic... Ku... Gnoju, bo... Chodź. Ty... No traf go! Poszedł! Dobra. Yy, z klozeta coś musimy wziąć. Yy, open closet door. Nie, tu nie ma klozet. Tam jest klozet. Słyszę jeszcze jednego jakiegoś. A! Ich jest tu kilka! Ono tu! Gnoju! Dobra, poszedł. Kurwa, teraz z lampą. Szkoda, że tym nie mogę napieprzać. A ty gnoju! Ono tu! Walka! Kurwa, jeden z tej, drugi z tamtej. <laughs> Gdy, gdybym ja tak w domu miał, to bym się momentalnie wyprowadził. Won mnie zza pianina. Widziałem go. Ono tu! A! Kurwa, tu jest jeszcze jeden. Wypieprzaj mnie stąd! Ten się zaklinował. Wypadł z bud... Prezent? Shake proteinowy. A chuj, rozpierdolę całą chałupę. Ty gnoju! Jeszcze trzecia półka. Czuję, że on tam jest gdzieś. No słyszę skądś. Gdzie się schował skurczybyk? A coś znalazłem. Co to jest? Pewnie za pudełkami gdzieś się schował skurczybyk. O kury! De blaszka.
A no tu! Trzeba przetrzepać wszystko, one... One tam są. <coughs> One są wszędzie! Nie mogę jeszcze. Ty nie żyjesz. Co jest? Gn! Dobra, poszedł. O! Zielone wyjście, mogę już iść, ale... Co jest tutaj? Słyszałem jeszcze jednego. O fuck, łazienka, najgorzej. <laughs> Nie zgadnę, kurwa, wannie jest na pewno. Tam jest... Gno! Armagedon! Kurwa! No i spieprzyły mi. Kurwa, ile ich tam było za tym kiblem. Eee, ty szmato, wyłaź stamtąd! Dobra. Aż mi ucho zaswędziało. Hmm. O, ty szmato! Najgorzej, chcesz srać, idziesz do kibla, podnosisz deskę, a tam pająk, nie? Dobra, gdzie jest następny? Szukamy. Ty... Dobra. Tu jest dużo książek, także... Myślę, że chodzi, bo mamy też za zadanie tutaj z książek. Hono tu! Gdzie? Dobra, poszedł. Tu nie ma. Bynajmniej nie widzę. Dobra, jedziemy dalej z tymi książkami. Jeszcze tutaj mi dopierdzieli. Na pewno tutaj będzie ten pająk. Find more firepower. Get the hairspray from the bathroom. O! Hairspray. Haha! O kurwa, dom zajarałem. Ja pierdolę. Już myślałem, że cały się będzie palił. Skanowanie, skanowanie. Tym bardziej nie, dobra.
Dobra. <laughs> Chyba sobie ginie. Gdzieś tam poleciał. Więcej pająków? Gdzie jest więcej pająków? No gdzieś tu jest. Giń! A go zajarałem. Super, dobra. Jest gdzieś więcej pająków? Ej, zero pająków, dobrze. Pozbyliśmy się wszystkich. Eee, zobaczmy jeszcze, czy czasem w łazience nie ma więcej broni. Nie, broni raczej nie. Chyba się pozbyliśmy. Complete two more objectives. A, żeby odblokować. No dobra, dobra, dobra. Dobra, zatem chyba możemy już wyjść z tego tutaj. Ready to go, you can replay this mission on any time. Yes, I'm ready to... Tak, tak, no. Jest, jest. Idziemy do następnego pomieszczenia, do następnej misji. Zobaczymy, ile pająków i teraz jakie bronie zdobędziemy. Zależy nam, żeby, nie wiem, R P G, miniguna, miotacz ognia to najbardziej mi się podoba w sumie. Ale dobra, mission complete, jedziemy dalej w takim razie. Gdzie teraz będziemy mieli styczność z pająkami, słuchaj. Mm, piętnaście pająków zostało wyeliminowanych, super duper. Jeszcze jedną miałem rzecz do equipmentu i dwa obiekty, dobra. Upgrades available. Let's go. Dobra. Fit it, it's a lifestyle. Okej. Dobra, mamy drugą misję. Close Encounters. Encounters. No, mniej więcej chyba, tak? Tu widzimy już dużo półek. Coś czuję, że będzie grubo. Lecimy. Lecimy i patrzymy, gdzie będą się kitrać te małe szczyle. A je wytłukę zaraz tak. Spawn of Evil Kill Spiderlings. A, kurde! Podpalę wszystko, cały regał! Wypierdzie... Ile ich jest? Patrzcie, kurde blaszka. <laughs> Wszystko płonie. Dobrze. Myślę, że pozbyłem się wszystkich pająków z tego przedpokoju. Mm. R D P Shader Picture Frames. Shader? Co to znaczy shader? Nie wiem.
Został gdzieś jeden. Ja go znajdę zaraz. On gdzieś jest, ja go czuję. Ja go czuję, że on tu się <clears throat> kryje, taki mały. Dobra, ale nieważne, idźmy do kolejnego pomieszczenia zatem. Już słyszę. Kurde. Bijemy to. Telewizor. Czysty. Czyste. Czyste. Dobra. Gnojuj! Dobra. Czysta. Czysta. Kolejna szuflada. Pusta. Pusta. I ta będzie pełna. Dobra. To jest czyste. E, co tu mamy? Check for skeletons. Okej. Yep. Co to było? Jakieś petardy czy to baterie? Bo są baterie ogólnie. Za łóżkiem pewnie są. Pierdzielone. Nie, nie ma. A ty gnoj! Ono tu! Nie zdążyłem pierdzielnąć. Pod łóżkiem się schował skurczybyk. No to podpalę łóżko. Jakieś tapsy mam. Ty gnoj! Już cię nie ma. Już chciał wleźć na szafkę. Nie znoszę, jak te pająki się kitrają gdzieś nie wiadomo gdzie. O, co to było? Chwilę, upgrade. Mam tu upgrade? Nie, tutaj nie. What? Gdzie pod łóżko? Wszystkie pod łóżko się kitrają. Nie mogło mi się pod łóżkiem kitrać, bo nie mam do niej dostępu. Już mnie stąd. Jeszcze klucz jakiś potrzebuję. Skąd mam wziąć klucz? Idzie! Szmaciarz! Dobra, drugi też poszedł. Power up, power up. Find a batteries. No to znalazłem baterię, tylko... A, w innym pomieszczeniu mogą być. No ta racja. Dziwne, że ten wiatrak w ogóle mi nic nie robi. Dobra, otwieramy te drzwi. Zobaczymy. Wiem, że pod łóżkiem się kryjecie, wy szczury lądowe, no. Mam więcej ammo.
Gnoju! No uciekaj, uciekaj. Dobrze. Gdybym miał tak w domu wszystkie pająki zabijać, to nie miałbym domu. O, gincie! Jeszcze! Jeszcze trzy! No. Co się tu dzieje? Jakieś pasty, potem papier toaletowy, czyli łazienka chyba czysta, chociaż jeszcze rozbiję sobie dwie doniczki, bo czemu nie? Łazienka czysta, z tego co widzę. Boże, sen... wyobrażacie sobie, wchodzi faciu w mieszkaniu z jakimś sensorem do wykrywania pająków. Rozpierdala całe swoje mieszkanie. O, bateria mi się kończy. A, tu otworzyliśmy teraz drzwi, dobrze, to idziemy oczywiście. Ty, no to mój pokój chyba, jaka profeska odjebana. Już słyszę te kurczybyki, no. A, zauważyłem cię! <laughs> Papierosek. <laughs> Co sądzę, że ten komputer... Spalę wszystko na razie. Komputer też. Płońcie wszystkie gnidy mnie stąd! <laughs> Jaka szarańcza! On tam sobie ginie nadal. Pewnie czy giną na raz? Czy trzeba jeszcze ogniem dopierdzielić? No, nie zamykaj się. No nie zamykaj się! O, mam telefon. <laughs> Nie ten przycisk, sorry, tak mi się klikło. Myślałem, że to dildo znowu. O, mam klucz do tamtego pokoju. Chwila. Otworzymy sobie zatem ten pokój. O, zajebiście. Jaka szarańcza! Jakie ja przygotowałem. Strzelba, no! I jeszcze ammo, kurde. Ale ten ogień to mnie bardziej przekonuje jak na razie, wiecie? Ogień, że ogień. Słyszałem go, tylko nie wiem skąd.
Skąd? Tam! Widziałem cię, gnoju. <laughs> Ja na kaloryfer skacz. No. Czy stąd wybiegło jeszcze kilka pająków? Coś się jeszcze... A, telewizor się zajął. Dobra, dobra. Niechaj tak będzie. Dobra, co tam jeszcze mamy? Następny pokoik, zapraszam. Kończy nam się teraz ogień. Pozostanie nam strzelba. Jestem ciekaw, jak działa, ale to sprawdzimy, jak się skończy nam. A ty kurde gnoju, widziałem cię, że tu jesteś. Skończyło się strzelba! Kurwa. A ty płoniesz, ty płoniesz, no to... Płoniesz, to zginiesz, no. Ja pierdolę. Yes, kurde. <laughs> Marcin, co robiłeś w domu? Zabijałem pająki. A bo co? A bo masz taki bałagan mały? No słuchaj, no ja do zabijania pająków używam twardej amunicji. <laughs> Jeb! Widziałem. Yeah! Kurde! A! It's a ghost! Się rozeszły jak po piździe, no. Dobra, ale to tylko jeden poszedł, a tu ich kilka było, no. Ani ammo, ani shotguna. Może w łazience coś będzie, chwila. A, wypadł! Dobra, zabiłem go. Dobra, mam dosyć tego, idziemy dalej. Wyjdzie tego, chyba z tego nie wyjdzie jeden odcinek. Chociaż nie wiem. Chociaż nie wiem. Może dwa, może trzy. Mission complete, oczywiście, zajebaliśmy. Jestem ciekaw kosiarki i innych rzeczy, bo dojdziemy do misji, gdzie wyjdziemy w ogóle, wyjdziemy w ogóle na ogródek. Nie no, pomieszczenia są różne fajnie i są różne bronie. Domestic do it. Dobrze, ale kochani, jeżeli chcecie kolejny odcinek po prostu, to napiszcie mi w komentarzu, że chcecie kolejny odcinek. I następny odcinek się pojawi e, i do, będziemy dochodzić do końca misji. Jeżeli wam się podobało, a tu jest kamera, to zostawcie łapkę w górę, komentarz, zapraszam was na Instagrama, na Instagrama montażysty, czyli Emoski.
E, oraz zapraszam Was na naszego Discorda, gdzie dzieje się dużo rzeczy, dużo śmiesznych rzeczy i są bardzo aktywni e, użytkownicy, czyli gnoje, bo jesteście moimi gnojami. To też Wam się tu na górze wyświetli link do, e, do łączenia Discorda. Przypominam, że również wszystkie linki macie w opisie. Także komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i zapraszam Was do innych filmów. Papatki, widzimy się już na Discordzie.
Something for you when we get home. If you let me put it down. When I hit the town, you should slide on me. Keep them eyes on me. On try, baby, I think you should.